Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii DYOM Misji Projektantów. Dzisiaj mam dla was kolejną misję od pana Ryśka Pei. Będzie to misja pod tytułem Kapucyn 2 Wyprawa po kebaba. Skiny są wgrane, audio również jest już tutaj przygotowane i szczerze mówiąc, nie przedłużając dłużej, lecimy z tematem. Tak będzie po prostu tutaj najlepiej. Do roboty. Rozpoczynamy. Kapucyn 2 Wyprawa po kebaba. Rychu Peja prezentuje Kapucyn 2 Wyprawa po kebaba. O, i widzę, że będzie ciekawa nutka, akurat dobrze znajoma, muszę przyznać, z mojej perspektywy. Ekipa Piska Tudasa jedzie wypróbować nowe, ekskluzywne jedzenie. Kebaba.
Jedziemy wypróbować kebaba, jesteście szczęśliwi?
Ciekawe, jak on smakuje.
Hurra, zaraz zjemy kebaba. Uważaj!
<laughs> Co? <laughs> Nieźle, pies na drogę wyskoczył. To jest, muszę przyznać, nowość pewna. Ale policja to chyba jakiś...
Ach, moja głowa.
Widzę, że jednak interesujące podmianki będą w tej misji, bez tego się nie obejdzie. I wydaje mi się, że poza tym czymś to nie jest wszystko, co nas tutaj czeka. Mam w pamięci tego dinozaura. Jeszcze z poprzedniej misji od Ryśka Pei.
Witamy w kolonii. Witamy w szeregach gangu Kombi. Mamy dla ciebie zadanie.
<laughs>
O, gówno.
Nie podoba mi się jego cheba. Powinniśmy go zabić.
Gdzie są moi przyjaciele? Mieliśmy jechać po kebaba. Gdzie są moi...
Norbert Kierczak i zjadł. Masz z tym jakiś problem?
Nie zrozumiałem tego gościa.
Są w innym budynku.
Chuj, coś tam pierdoli.
Zdrowi. Czy podejmujesz się zadania?
Chyba nie mam innego wyboru.
<laughs> To jest jakiś boss, czy kto? Podejdź do lidera gangu kombi. <laughs> Okej, dobra, spoko. Dobra, spoko, chodź, grubasie, czy to, kim ty tam jesteś, czy to jest mięśniak może bardziej, szczerze. Dobra, do tego gościa mam podejść, czy gdzie? Bo to tak patrzę na ten punkt kontrolny, ale coś mi nie może pyknąć. <laughs> Szczerze mówiąc. Czy to jest ten gościu może? Co to jest grane? Nie mogę wejść w ten punkt kontrolny, chyba że to jest ktoś tutaj?
A, ja tak patrzę, że tu jest jakiś punkt kontrolny, taki strasznie malutki. O, udało się wreszcie w niego wejść, dobra. Weź wyposażenie. O, tą strzelbę kojarzę, muszę przyznać. Rider Nyga. Czy nie? Nie, tego dźwięku nie ma tradycyjnego. Tutaj mogę ci polecić, że można takie coś zrobić na przyszłość. Wsiadaj do auta gangu kombi. Ale kojarzę broń, kojarzę, tak. A, i to jest chyba z auta 2, czy skąd tak? Chociaż tego, szczerze mówiąc, tego nie kojarzę akurat, szczerze mówiąc. Akurat samochodu, bo auta jedynce bardziej oglądałem w dzieciństwie. W każdym razie lecimy poziomo. I co, i ruszamy w drogę. Zobaczymy, czy w ogóle da się tym rozpędzać, szczerze mówiąc. Szkoda, że nitra nie ma, aż mam ochotę użyć. Dobra, ruszamy w takim razie. O, to jest ciekawe. Właśnie widziałem, że ci policjanci mają takie powiększone głowy. To widziałem tam policjanta jakiegoś, który na motorze jeździ, ale wygląda na to, że tutaj mają wszyscy. O, okej. Jeszcze przy okazji w nich wjadę, bo mam taką ochotę jakąś miałem. O, jeszcze poszukiwania są włączone, dobra. Myślałem, że mogę się czuć bezkarnie. Zabij króla Galapagos i weź zioło. Dobra, ruszamy w takim razie w drogę. I co? I lecimy przez nich. O ty skurczybyku, on jakiś RPG miał, ale mój samochód jest jak najbardziej wytrzymały. Dobra, rozwalamy to towarzystwo w takim razie. No i chyba myślę, że możemy wysiąść. I rozstrzelać tych głupców w takim razie pięknie. Weź żołędzie. Jeszcze pożegnajmy o tych panów. Głowę mogę mu ustrzelić? To chyba trzeba w szyję bardziej jego trafiać. Bo ta głowa to wystaje chyba za bardzo do góry. A zobaczę tak sobie z ciekawości, szczerze mówiąc. Tak, albo i nie wiem w sumie. Coś takiego chyba trzeba robić, dobra. RPG mi chyba znikło, miałem je zwinąć właśnie, tylko tak troszeczkę się... Szczerze mówiąc, wciągnąłem w tych policjantów. Dobra, lecimy w takim razie i już 4 gwiazdki pościgu, czyli tak bym tego nie uniknął. Wracaj na farmę gangu kombi! What the fuck, co to ma być? <laughs> Oni chcą mnie wszyscy dorwać. Dobra, rozwalamy na początek to towarzystwo. Wysadzę, szczerze mówiąc, bo czemu nie? To jest zajebisty pomysł. Pięknie i może coś tym się pobawimy jeszcze. Akurat ładnie tutaj idzie. Dobra, rozwalić to towarzystwo, lecimy. Zmodyfikowani gliniarze. A ty co tu próbowałeś? Nie, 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 nic takiego ci nie wyjdzie, nie ma mowy. Tylko gdzie on znikł? A, tutaj jest, dobra. Rozwalę kierowcę i wysadzę w powietrze ten pojazd, tak jest, zdychać pajace. Lecimy w takim razie stąd. Tylko mój towarzysz się ogólnie gdzieś jeszcze zgubił. Szczerze mówiąc, mam ochotę to też rozwalić, ale już chyba nie da rady. W każdym razie... A, tu jesteś, dobra, zajebiście, mordo. W takim razie musimy znaleźć jakiś pojazd, albo wracamy do tego naszego. Tak, to jest zajebisty pomysł, bo widzę, że przybywa ich coraz więcej, ale antyterroryści o dziwo tych głównie mają zmodyfikowanych. W każdym razie muszę jeszcze pożegnać to towarzystwo. O to mój mięśniak to chyba próbuje tutaj jakoś wrócić. Na razie mu nie idzie najgorzej, ważne, że nie zginął, więc to już jest plus. No zobacz, o, jeszcze, jeszcze więcej, tak jest. A tutaj widzę, że jakieś zmodyfikowane bronie, dajcie mi to zobaczyć. Chyba że ja już to noszę generalnie. Myślałem, że to jest jakaś nowa, ale nie. Nie, my chyba już to mamy, dobra.
Okej, trochę problematyczny moment i pora się zawijać, ale mamy dużą ilość zdrowia, więc nie ma aż takich złych rzeczy tutaj. Hortrik Racer to jest podmieniony. O, co ciekawe, tak właśnie teraz luknąłem na nazwę. Dobra, zawijamy się w takim razie, czyli jest to szybki wózek, nie ma co, teraz już nie ma żadnych wątpliwości. Okej, w takim razie ja sobie tutaj może odrobinkę zwolnię, <laughs> bo miałem ochotę tu wyskoczyć, ale to by się dla mnie najlepiej nie skończyło. No i super.
Dobra robota. W nagrodę poliżesz moje stópki.
Ojojo, jaki ładny piesek. Ojojo,
5 gwiazdek równo, 5 star dla ciebie. <laughs> O, tego to się nie spodziewałem na sam koniec, ale to jest. Skąd to było? Z jakiego filmiku? 5 gwiazdek dla ciebie równo. Kurde, wystawiłem kilka tych 5 starów, to nie wiem, musiałbym przejrzeć, szczerze mówiąc. Dobra, powiem ci, Ryszku, naprawdę dobra, dobra misja. No oceniać tego nie będę, bo ja się nie nadaję, szczerze mówiąc, tak czuję, no bez tą chwilę jeszcze do oceniania jakichś misji humorystycznych, bo tak mój system oceniania do tego nie pasuje, ale mogę wstępne wrażenie oczywiście tutaj powiedzieć, no coś poradzić na przyszłość oczywiście. Rider Nyga, jeżeli będziesz tą strzelbę wprowadzać, to taki dźwięk jest. No myślę, że możesz sobie luknąć, jak ci mówiłem. Lepiej jeszcze miejscówki ulepszaj, szczerze mówiąc. Tak mógłbyś zbudować jakiś świat tak naprawdę tego gangu całego, żeby to było naprawdę coś niespodziewanego za pomocą jakichś obiektów, ruchome obiekty, dźwięki broni wprowadź koniecznie właśnie, jak ci mówię, żeby to było jeszcze lepsze tak naprawdę. No i możesz się pobawić, jak mówię, klimatem, pogodą, żeby coś niespodziewanego jeszcze robić. I polecam ci addona do Dyoma naprawdę, żeby zajebiste obiekty wprowadzać jakieś niespodziewane. Tam Los Santos Big World 4, to tam właśnie autorzy zaskakiwali czymś ciekawym naprawdę. Skiny na plus, audio. Ja się, muszę przyznać, naprawdę fajnie przy tym bawiłem. I możesz jeszcze dłuższe śmiało misje robić, bo ile tutaj celów wykorzystałeś? 47. Spokojnie możesz lecieć do 80, ale naprawdę, jak mówię, te podmianki niespodziewane już tutaj fajne są. Więc tyle, co ci mogę tak naprawdę poradzić. Z pewnością można to jeszcze ulepszyć, więc mam nadzieję, że coś jeszcze mi wyślesz, bo się dobrze widać, że czujesz w tym klimacie, więc takie tradycyjne misje myślę, że mogą poczekać, jeżeli chodzi o twoją osobę. No i cóż, ja oceniać, jak mówię, tego nie będę, ale wrażenia są jak najbardziej pozytywne dla mnie. Małe wyróżnienie byłoby minimum, myślę. Spokojnie. I tyle. Piszcie śmiało, co wy sądzicie o tej misji. Może wy uważacie, że to jest 5 star, <laughs> tak jak na końcu dialog zasugerował. Opinie wasze mile są widziane i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z DYOM. Nie będziecie czekać 2 dni, ze względu na to, że tutaj nie potrzebowałem dużo czasu, żeby to zmontować, to jutro się zobaczymy i myślę, że będzie ciekawie. Tyle. Trzymajcie się. Hejka!